Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej, bo nie dodałem tego przedstawiając pana. Jak, jak, jak wasze ugrupowanie widzi te sprawy? Na ile tutaj rzeczywiście bezradność rządu Donalda Tuska ma istotny wpływ na to, że Polacy mają coraz większe kłopoty z pokryciem kosztów pogrzebowych?
Tu trzeba uzupełnić się, szanowny panie redaktorze. Przecież Polacy mają problem nie tylko z pokryciem kosztów pogrzebu. Polacy mają pokrycie, problemy z pokryciem wszelkich możliwych kosztów. No i tutaj oczywiście nasuwa się oprócz tego, co mój przedmówca wymienił, jeszcze przecież koszty nieprawdopodobne podniesione koszty energii, podatków. Przecież te wszystkie firmy pogrzebowe, które funkcjonują, kwiaciarnie, oni wszyscy płacą ciężką kasę. Do tego musimy się spodziewać od przyszłego roku już dalszych podwyżek, dlatego że wchodzi kolejna podwyżka zusu, podwyżka również składki zdrowotnej oraz te całe nieszczęście zwane oględnie K S E F, systemem elektronicznych faktur, które będą dobijać polskie, zwłaszcza małe firmy, zwłaszcza małe sklepy, takie właśnie jak kwiaciarnie chociażby. Te wszystkie usługi będą bardzo drożały.
Czy Konfederacja Korony Polskiej ma, ma jakąś receptę na ten stan rzeczy, jakiś antidotum?
Tak, nasze antidotum na wszystko, proszę Państwa, to jest to, o czym nikt nie mówi, nie ośmiela się mówić, czyli wyjście z Unii Europejskiej jako punkt pierwszy, jako warunek konieczny, chociaż niewystarczający, dlatego że te wszystkie koszty, które są związane z tak zwaną transformacją energetyczną, z narzutami E T S-ów, biorą się tylko i wyłącznie z ideologii unijnej i my z tym będziemy walczyć.
Szymon Kawa, Partia Razem, czy, czy podziela ten eurosceptycyzm Konfederacji Korony e, Polskiej, czy są jakieś inne?
Nie eurosceptycyzm, uniosceptycyzm, panie redaktorze.
Uniosceptycyzm, dobrze, dobrze.
Ja, ja kocham Europę.
Rzeczywiście tu zgoda z, z, z panem Romanem Fritzem, Polska była i jest w Europie, a Unia Europejska to jest zupełnie coś innego.